Witam jeszcze w tym starym roku. Chciałbym złożyć od razu zdrowych, wesołych i i bla, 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 bla. Witam. Pewnie zauważyliście, że kanał zmienił nazwę. Jest ta wersja podstawowa Rower Przyroda, Rower Przyroda Przygoda. Robi, zrobiłem takie podsumowanie, co jest na kanale i co jeszcze będzie, takie wyrywki. Yy, będziecie mogli sobie obejrzeć. Yy, no, wydaje mi się, że ciekawie to będzie. To, to, to jest zrobione. W tym starym roku jeszcze do siego roku. Zdrowych, wesołych świąt i szczodrych godów dla również niektórych. Co w tym roku było? Zacząłem odznaki zdobywać. Twierdza Piła, filmik już jest. Niebawem będzie stulecie Powstania Wielkopolskiego. Jeszcze następne trzy oznaki zdobyłem. W sumie mógłbym zrobić jeszcze, wysłać śladami miejsc pamięci narodowej odznakę. No, w przyszłym roku również będę dalej drążył temat śladami Powstania Wielkopolskiego. Wysłałem też, już jest zweryfikowana y, oznaka ławeczki, coś tam nie pamiętam. Y, Czekam na nią. Co dalej z kanałem? No będzie się, myślę, że rozwijał. Mam zamiar kupić kamerkę w końcu jakąś taką konkretną yy, w przyszłym roku, żeby tego więcej jeszcze, z jakimiś komentarzami na bieżąco, bo jak widzicie, mam problem z gadaniem tak <laughs> no, na sucho, a nie jak coś się tam dzieje. Yy. I będę robił pełną odznakę, nie pamiętam teraz jak się nazywa, seniora, tak, seniora, czyli jak to wie, to wie dlaczego dopiero w przyszłym roku. No, kończę pięćdziesiąt lat. Jak zdrowie pozwoli, na pięćdziesiątkę chciałem sobie zafundować ultramaraton jakiś. Jeszcze nie wiem jaki, gdzieś tu po blisku wolałbym. No ogólnie no, podoba mi się y, Pomorska pięćsetka, ale y, trochę daleko, przez całą Polskę będę musiał jechać. Więc będę kończył. Zapraszam na niecałe dziesięć minut y, takich wyrywków z tego, co jest i co niebawem będzie. Y, no myślę mi się, myślę, że spodoba się Wam. Piszcie w komentarzach i tak dalej. Co zmienić.
Czego byście się spodobali, spodziewali jeszcze i no. Czyli zapraszam i polecam. Piotr Łęcki. Skończyłem nagrywać i do drzwi zadzwonił dzwonek. Pani przyszła, odznaka szlak pomnikowych ławeczek. Będziecie pierwsi, którą widzieć w sumie ze mną. Ponoć fajnie wygląda. Zobaczymy, jak to. Normalnie urbex. <laughs> Ponoć fajnie wygląda i powiem, że, że będzie super. A, te wielkie paluchy, a takie małe. Mm. Dobra. Trochę rozkręcę. A, tak. Super. Piąta w tym roku. Złapała mnie burza. To był moment. To dzisiaj jestem światowy człowiek. Jak to Pawlak gadał. Defekt tylnego hamulca. Jasny gwint. Normalnie jak idę, to mi pod zwłokci kapie. Byle do cywilizacji jakiejś. Ponad siedemset kilometrów przed nami. Rower jakieś dwanaście mocne. W sakwach łącznie z dwadzieścia dwa kilogramy, ja dziewięćdziesiąt trzy. Myślałem, że schudłem. jedenasta pięćdziesiąt pięć dotarłem. Jestem nad morzem. A jak komuś za ciepło. siedem i pół kilometra jeszcze mam do domu. Kurde w duszę. Przecież tu nawet nie ma jak roweru pchać. Jasny gwint.
Na czym by miało polegać? No przede wszystkim nie wyprzedzamy prowadzącego, absolutnie. Widzę tutaj sporo młodzieży bardzo ambitnej, żeby nie potraktowała tego jako rajd, nie wiem, wyścig, tylko to jest spacer rowerowy. Nie możemy wyprzedzać prowadzącego.
Dobry. Mm.
Witamy, witamy serdecznie.
Tu jest cmentarz z pierwszej wojny światowej. No stąd żeśmy jechali. W lewo jest na Piłę. A tu z drugiej wojny światowej. Dom Stanisława Staszica w Pile. Skrzatusz. Z żorskiej dziczy. Nikogo, wszyscy dojechali, nikogo natura nie pożarła. Co?
Ciekawa trasa, nie?
Teraz jak nagrywam, on ma najwięcej do powiedzenia. Całą drogę je milczał. <laughs> Normalnie wstawię to. Andrzej dojechał. Już myślałem, że co innego wyjaśni.
Grilla to można zrobić?
O, Paweł tutaj dobrze mówi. Jak go odpalisz, to będziemy zadowoleni.
No. I teraz nadejszła wiekopomna chwila. Będziemy żarli kiełbachę z ognicha. Będzie widać obiekt czternaście i piętnaście. czternaście jest tu. Będzie widać. Jest czternaście. Tu piętnastka jest tu. Bas trzydzieści jeden. Stanowisko ogniowe numer jeden. Tu wchodziłem. Idziemy zobaczyć, jak to wygląda tam wewnątrz. Aha, lampkę muszę włączyć. I bunkier na Żwace. Dojechaliśmy. sześć kilometrów z Połczyn-Zdrój. Taką super ścieżką cały czas.
Stare Drawsko, tam jest zamek Drahim, tam będzie następny. Miejscowość Ujazd, zamek biskupów wrocławskich. Jestem w Wilcza, we wsi z tysiąc czterysta osiemdziesiątego szóstego roku, jak widzicie. Z tyłu jest pałac. Pałac Golców w Kłębowcu. Dotarłem. Zamek w Kończycach Małych. Zamek w Kończycach Wielkich. Jednak tu byłem, przejeżdżałem koło tego, spojrzałem, tylko że przeczytałem na tablicy winiarnia. Zameczek w Zebrzydowicach. Zamek w Będzinie. Zamek w Siemierzu. Z półtorej godziny już tu jestem. Chciałem trochę wysuszyć namiot po tej wczorajszej burzy, bo mokry, spakowany. No. Koło Dąbrowy Górniczej z Markiem. Kończymy drugi dzień. Nakło nad Notecią. Pomnik. tysiąc dziewięćset osiemnaście, trzydzieści dziewięć, z drugiej strony jest czterdzieści pięć. Margonin. Pomnik powstańców wielkopolskich, nie tylko. No powiem, że chyba największe wrażenie na mnie zrobił. Koło Pogorii w piachu, a przed chwilką żeśmy pływali. Także dzisiaj już było wszystko, mam nadzieję. <laughs> Ja pierdzielę. I tak nieraz się jeździ.
To się kurde nie jeździ, to boli.
Droga się skończyła. <laughs> Nie pierwszy raz.